Bieganie no chyba jest najprostszą formą, którą możemy sobie gdzieś tam spędzać czas w każdych warunkach. Nie potrzeba do tego sprzętu. I bieganie, no ja jestem osobą, która gdzieś tam od młodych lat chciała podróżować.
Wyzwanie? Myślę, że nastawiam się na świetną przygodę. Myślę, że tak już trochę przebieram nóżkami, bo chciałbym zobaczyć, jak ten bieg się przełoży, że tak powiem, na innych, tak? Czy zarazi innych ludzi do biegania.
No ten piach będzie największym wyzwaniem na pewno, bo do tej pory nigdy takich odległości po piachu nie pokonywałem i myślę, że to będzie największym challenge'em takim.